Siemanko mordy, witam was bardzo serdecznie. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że przed oglądaniem tego filmiku zostawcie taką łapkę w górę oraz komentarz oraz subskrypcję, bo będę chciał wam pokazać moje stanowisko, jak się zmieniło więdro, jak widzieliście, ale widzieliście tylko yy, wtedy jeden telewizor, a nie widzieliście jeszcze, że mam dodatkowy monitor, który też jest jak telewizor, do, no to widzimy się, jak będę pokazywał wam moje stanowisko. No i właśnie to jest moje stanowisko gamingowe, tak, moje stanowisko gamingowe. Tutaj widzicie mm, telewizor, tak, telewizor i monitor, na którym sobie streamuję ekran z Xboxa na monitor sobie streamuję. I to wygląda, jakbym miał takie dwa telewizory, jeden duży i drugi mały, ale to fajnie wygląda. Tutaj taka, no może nie gamingowa klawiatura, ale bardzo spoko. Może sobie, może sobie w tym roku zakupię jakąś gamingową, ale ale ten, słuchawki mam gamingowe Gene-, Genesis Radon sześćset dziesięć. Naprawdę one są bardzo spoko. Te Genesisy są za prawie dwieście złotych, to naprawdę są bardzo kozackie. Bardzo kozackie są słuchawki Radon sześćset dziesięć Genesis. Tutaj jest kolekcja moich gier na Xboxa One'a i na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tutaj właśnie Xbox trzysta sześćdziesiąt i mój śmietnik X D. To jest ten monitor, tutaj jest W O T uruchomiony. Tak, W O T jest uruchomiony i to naprawdę bardzo kozacko wygląda. Poczekajcie na chwilę, muszę coś zrobić, no to widzimy się już za chwilę. Jeszcze zapomniałem dodać do tego, że tutaj jest pad, który mam podłączony do Xboxa przez ładowarkę i tak gadam, bo też wtedy mi się pad nie odłącza i przez te słuchawki gadam przez Xboxa. Tak, przez te słuchawki gadam przez Xboxa, a przez te słuchawki gadam na live'ie. Do, naprawdę te słuchawki są bardzo przekozackie. Tutaj zobaczcie teraz, jak wygląda normalnie. Teraz wygląda, jak to fajnie wygląda, tak grafika może jest tam lepsza, ale to dla mnie to nie ma różnicy. Bo to fajnie wygląda, jak streamuję, że takie dwa monitory, jeden duży, drugi mały monitor, tak, drugi mały monitor, a to mi nie przeszkadza, bardzo fajne stanowisko. Może ktoś powie, o jakie stanowisko, jak ty to nazywasz stanowiskiem, ale dla mnie to jest stanowisko gamingowe, tak, stanowisko gamingowe to dla mnie to jest, bo mam pada od Xboxa One'a, słuchawki gamingowe i drugiego pada od Xboxa One'a i komputer, pod którym się ładuje mojego brata telefon, ładuje się. Taki tutaj mój internet.
Znaczy router, który właśnie internet jest z routera, który jest tutaj, wam pokażę. Tak, tutaj jest router, to jest inny. Jedno na pewno powiedzieć, że to jest ten sam, który był na innym luź-, tym innym luźnym vlogu, ale to jest inny, bo ma inne, ten, inne hasło, no to jest inny model modemu do internetu. A na dworzu mamy właśnie ten, a na dworzu mamy antenę do tego routera, tak, antenę do tego routera. No i co, tylko to byłoby na tyle z pokazu mojego stanowiska, bo tak to właśnie wygląda kolekcja gier. Mam słuchawki Genesis i, i pada, i klawiaturę może nie gamingową, ale na razie to dla mnie wystarczy, i myszkę, i portfel z Bayernem, z Bayernem Monachium. No i co, bo to byłoby na tyle w takim luźnym vlogu. Chciałem wam pokazać moje stanowisko gamingowe. No co, ja się będę żegnał, do usłyszenia, widzimy się na następnych produkcjach na moim kanale.
You're moving kind of slow. You gotta keep it up now, there you go. There's just one thing that a man must do. Mm-mm. I'm packing all the flavor you need. I got to shook up on your knees.